Zapraszamy już pana profesora Zdrojewskiego, naszego wybitnego eksperta. Pan profesor już miał dzisiaj jeden wykład, mówił o potrzebie zmiany paradygmatu w polityce zdrowotnej w Polsce. A teraz, szanowni państwo, polityka zdrowotna wobec otyłości. Panie profesorze, bardzo proszę.
Panie profesorze, dziękuję. Pan profesor Artur Mamcarz znakomicie nas wprowadził w świat wszystkich problemów, jakie współcześnie doznajemy wobec otyłości i z tą epidemią przegrywamy. W związku z tym, że z epidemią otyłości przegrywamy, to warto pomówić na koniec tej sesji, jak powinna wyglądać polityka zdrowotna w tym zakresie. I proszę Państwa, jakie są współczesne, najbardziej ważne elementy tej polityki. I ponieważ Państwo są dziennikarzami, patrzą bardziej humanistycznie, ta sesja miała mnóstwo elementów, same dane, matematyka, to teraz spójrzmy na to właśnie, spróbujmy na koniec spojrzeć szerzej. To szerokie spojrzenie będzie opatrzone tym, co Państwo najbardziej lubią, bo dziennikarz lubi być pierwszy, który publikuje swoje informacje i dlatego z profesorem Jankowskim zaproponowaliśmy na koniec ten element naszej sesji na temat inicjatywy COPE. Te slajdy są po angielsku, ja krótko je tylko omówię. Akronim COPE pochodzi od Coalition of Obesity Policy Experts. Proszę Państwa, to jest taka nowa inicjatywa, która powstała rok temu i ciekaw jestem, jakie będzie Państwa zdanie i Państwa komentarze do tego, co się wydarzy 27 września, bo wtedy to będzie ogłoszone. Dzisiaj to jest zapowiedź właśnie w prezencie dla Państwa, żebyście się przygotowali, byli pierwsi. Gdzie najbardziej przegrywamy? Najbardziej przegrywamy na południu Europy, w Europie Środkowo-Wschodniej, na Bliskim Wschodzie i na północy Afryki. I dobrze się stało, że inicjatywę COPE utworzyli właśnie eksperci z tych obszarów. Pamiętają Państwo znakomicie wytyczne Europejskiego Towarzystwa Kardiologicznego. Trochę można sobie tak pomyśleć, że Dobór ekspertów nie do końca jest adekwatny do potrzeb, bo eksperci się wszyscy w tych zaleceniach prewencyjnych zgrupowali w obszarze zielonym, najniższego ryzyka, podczas gdy problemy dotyczą koloru żółtego, pomarańczowego i czerwonego.
Ale może oni są ekspertami skutecznymi i dlatego tam jest zielono, bo jest tylu ekspertów, którzy się znają na rzeczy i są skuteczni.
Bardzo tak, dobry punkt widzenia, ale no, byli skuteczni 30 lat temu, a my dzisiaj musimy sobie poradzić w tych, a nie innych okolicznościach, uwarunkowaniach, co szczególnie dotyczy właśnie otyłości. Dlatego ja się cieszę, że w tym gronie ekspertów mamy polityków zdrowotnych, znakomitych ekspertów, jeśli chodzi o zdrowie publiczne, także lekarzy. Widzą Państwo właśnie te obszary, które wymieniłem. I proszę Państwa, co się dzieje? No, 3 razy wzrosło rozpowszechnienie otyłości w ciągu ostatnich 50 lat. W tych obszarach, które wymieniłem, rozpowszechnienie wśród dorosłych wzrosło do 30-40%, a więc mamy do czynienia z epidemią. I zobaczcie Państwo to, co zaznaczyłem na czerwono, że WHO to już nie, że chcemy wygrać, tylko chcemy zwolnić tempo w tej drodze, którą przegrywamy, czyli narastania tempa otyłości. Stąd powstał ten projekt. Projekt opatrzony grantem, to się nazywa Unrestricted Educational Grant z Novo Nordisk, w którym jesteśmy partnerami i mamy wymianę z Światową Organizacją Zdrowia. I dobrze jest, jeśli ekspert, który o czymś mówi, to po prostu w tym jakiś czas już w nauce egzystuje. I tutaj chciałem pokazać badanie, które udało mi się przeprowadzić na próbie Framingham Heart Study z 30-letnią obserwacją osób w wieku 20-30 lat, co się wydarzyło po 30 latach. To jest jedyne badanie na świecie, które w zasadzie na to pozwala. Dlatego bardzo byliśmy dumni, że stało się mottem Światowego Dnia Serca, ale stało się mottem Światowego Dnia Serca 10 lat temu. Więc zobaczcie Państwo to, co mówiliśmy rano. Mamy wielki problem, żeby w polityce zdrowotnej wokół miażdżycy, otyłości dokonać zmiany w tym paradygmacie, który jest potrzebny. Przypomnę, że w tym badaniu badaliśmy tych młodych ludzi, 30 lat obserwacji i jakie wyniki? Wyniki takie, że jeśli 13% osób poniżej BMI 27,5 rozwija po 30 latach chorobę sercowo-naczyniową lub cukrzycę, to osoby młode w wieku 20, które mają 27,5 i więcej, a więc nie 30, tylko 27,5, i ewentualnie już nadciśnienie lub dyslipidemię 2,5 raza częściej. Zobaczcie Państwo, to jest kolosalna różnica, 2,5 raza częściej. A więc otyłość jest chorobą. Otyłość tak samo prognozuje po tych 30 latach rozwój powikłań prawie z taką samą mocą jak nadciśnienie i dyslipidemia. Proszę Państwa, oczywiście to eksperci. Pracowaliśmy, że musi być konsensus i teraz miałem nadzieję, że Państwo będą siedzieli vis-a-vis i będę mógł podpytać, jakie Państwo mają intuicje i jak gdyby, czy Państwo by zbudowali swoje wytyczne. Nie mam takiej możliwości, ale jest pan profesor Jankowski, koordynator i inicjator tej konferencji, więc spróbujmy zapytać profesora Jankowskiego, gdy był w tej grupie, co współcześnie o otyłości i o politykach w otyłości powiedział, co trzeba zrobić. Eksperci na zasadzie konsensusu ustalili 12 takich rekomendacji i tych 12 rekomendacji będzie ogłoszonych 27 września. Panie profesorze, od czego pan profesor by zaczął, jeśli chodzi o, trochę pana może przepraszam, że zaskoczę, ale no nie ma państwa, dziennikarze są po drugiej stronie monitora. Jak Piotrze zbudowałbyś takie wytyczne, czyli pierwsze kroki i pierwszy target?
Bardzo dziękuję za to trudne pytanie, trudne zadanie. Ale po pierwsze, bardzo dziękuję. Ja rozumiem, że dotyczy stosunku, koncentrujemy się po prostu na otyłości. To myślę, że to, co najważniejsze tak na gorąco, to myślę, że spojrzenie na otyłość, zmiana wizerunku otyłości jako nie problemu estetycznego, tylko jako poważnej choroby zagrażającej życiu, jako przyczyny nie kilkudziesięciu, ale no prawie 200 problemów zdrowotnych, jako głównej przyczynie choroby niedokrwiennej serca, niewydolności serca, migotania przedsionków, innych zaburzeń rytmu, udaru mózgu, nadciśnienia tętniczego, cukrzycy, hipercholesterolemii. To jako wielkiego problemu zdrowotnego, którego pojawienie się zwiększa ryzyko, skraca życie, zmniejsza jakość życia. Jest też przyczyną oczywiście depresji, no, wielu zmniejsza produktywność, stanowi poważny problem również ekonomiczny w Polsce. To myślę, że to jest najważniejsze. Zmiana wizerunku otyłości nie jako problem natury estetycznej i nie wynikający z tego, że po prostu ktoś je więcej i to jest jego wina i w związku z tym wystarczy mu powiedzieć, niech pan lub pani je mniej i na tym kończymy całe leczenie otyłości. Nie, to jest na pewno błąd.
Proszę Państwa, pan profesor Jankowski mi naprawdę niezwykle, myśmy się nie umawiali do tej wypowiedzi. No po prostu fantastycznie, Piotrze, powiedziałeś, że rzeczywiście Ci eksperci z tych krajów najbardziej obciążonych otyłością proponują w ogóle zmianę filozofii w podejściu do otyłości. A co byś zrobił w takich krokach konkretnych, jakbyś ustalał strategię?
Od strony dalszej strategii polityki zdrowotnej wobec otyłości, to po pierwsze potrzebujemy dane. Ja już to dotyczy innych krajów, ale w szczególności w Polsce. Brakuje nam w Polsce dobrych danych, regularnie prowadzonych dużych badań epidemiologicznych. Cieszę się, że do udziału w konferencji znalazł czas i zgodził się wziąć udział pan profesor Prejbisz, aktualny szef Zakładu Epidemiologii i Promocji Zdrowia Narodowego Instytutu Kardiologii w Warszawie. A mówię, wymieniam pana profesora dlatego, że wiem, że pan profesor uczestniczy w przygotowaniach no, wyczekiwanego dużego badania epidemiologicznego WOBASZ 3, bo już rano mówiliśmy, brakuje nam regularnie realizowanych dużych badań epidemiologicznych w Polsce, ogólnopolskich prób, nie regionalnych, nie w jakimś mieście akademickim, ale których lider otrzyma grant od prezydenta miasta czy od marszałka i realizuje małe badanie. To są ważne rzeczy dla lokalnych populacji, ale jeśli myślimy o poważnej polityce zdrowotnej, opartej o fakty, to żeby te fakty miały miejsce, to muszą być dane o tych faktach. I to jest niezmiernie ważne.
Nazywasz rzeczy absolutnie po imieniu, od tego musimy zacząć. A jaka grupa docelowa byłaby pierwszą? Ta dzisiejsza konferencja zresztą od tego się zaczęła, także to już...
Już powiem, tylko jeszcze skończę. Tak w medycynie coraz dużo mówimy, coraz więcej mówimy o medycynie opartej o faktach. Chcemy podejmować decyzje w oparciu o wyniki badań naukowych, czyli realizować te zasady medycyny opartej o fakty, a nie dlatego, że no komuś się wydaje, że tak byłoby dobrze, jak zapisze lek. Nie. Każda decyzja kliniczna powinna być oparta o wyniki badań naukowych. No podobnie chcielibyśmy, żeby polityka zdrowotna była oparta na faktach, a nie na widzimisię czy na jakiejś koncepcji, na emocjach.
To dokładnie tak. Za dużo jest mówienia na takiego okrągłego, a za mało jest bardzo takich konkretów, na których oprzemy politykę zdrowotną w stosunku do otyłości.
A
A powiedz jeszcze grupę docelową, bo już...
dzisiaj mówimy o faktach. A grupa docelowa oczywiście można wymieniać bardzo dużo, ale to, co wydaje mi się kluczowe, w szczególności wobec danych, które dzisiaj rano były prezentowane w czasie pierwszej sesji, to myślę, że w perspektywie długofalowym no, grupą docelową najważniejszą są dzieci i młodzież.
No więc proszę Państwa, pan profesor powiedział nam wszystko, co jest punktem startowym tych rekomendacji.
Bardzo dziękuję.
Facing Obesity and Overweight 29 września, 12 rekomendacji, które ustalili ci, których ten problem najbardziej dotyka. I spójrzmy teraz, zweryfikujmy wypowiedź pana profesora. Najpierw zbierajmy dane, collecting data, prowadźmy evidence-based and population-based politykę zdrowotną.
School environments, czyli dzieci, to jest oczywisty początek, ale zaskoczyło mnie, że eksperci z Kuwejtu, Algierii, Włoch, Rumunii, Polski tak bardzo i szybko się zgodzili, że musi być family unit. Rola rodziny, a nie tylko szkoły. To jest bardzo ważne i myślę, że państwo dziennikarze mogą to bardzo podkreślić. Tutaj te rekomendacje na poziomie narodowym przede wszystkim musimy sobie uzmysłowić, że otyłość jest chorobą i że trzeba zwiększyć kompetencje nas wszystkich, profesjonalistów i społeczeństwa, o tym, że z chorobą to jest trudno sobie radzić, jeśli się nie ma kompetencji. To jest tak, jak wszyscy wiedzieliśmy, że palenie szkodzi, ale jako środowisko kardiologiczne uderzaliśmy się w piersi 20 lat temu, że za słabo i za mało profesjonalnie edukujemy ludzi uzależnionych.
Dalej się uderzamy, dalej się uderzamy, powinniśmy się uderzać.
To chciałem powiedzieć i to oczekiwałem od pana profesora jako szefa komisji. Proszę państwa, na pewno to, co mnie zaskoczyło, a to, co pan profesor Jankowski wskazał, zmiana filozofii patrzenia. Tam musieliśmy osiągnąć konsensus w tym dokumencie. I tutaj jest obesity stigma, obesity bias, czyli takie przyzwyczajenie do nas, o to ty na pewno gorzej pracujesz, ty gorzej wyglądasz, ty jesteś bardziej leniwy. Ja trochę protestowałem, że aż 1/3 puli tych rekomendacji jest poświęcona temu problemowi dyskryminacji, szczególnie na poziomie dzieci w szkole, dyskryminacyjnego języka, który stosujemy i tego całego otoczenia psychologii i socjologii. I tutaj no muszę powiedzieć, że jako lekarz dużo się nauczyłem i w pełni akceptuję i podpisałem się pod tymi rekomendacjami, ale zwracam uwagę, że aż 4 z nich dotyczą właśnie tych terminów weight bias czy obesity stigma. Proszę Państwa, następne plany to oczywiście podzielić się ilością dobrych praktyk. Jest ich mało i wprowadzić politykę zdrowotną jeszcze trudniej. Ale to wszystko przed nami. To był, jak powiedziałem, taki mały prezent dla Państwa od profesora Jankowskiego i ode mnie. Grupa Inicjatywa COPE opublikuje ten dokument 29 września. A teraz taka dżentelmeńska umowa. Ja dostałem taki list wczoraj wieczorem od prowadzących ten projekt, że panie doktorze Zdrojewski, to będzie launch 29 września, a to jest tylko sneak peek, czyli taka zapowiedź, a nawet trochę schowana zapowiedź, ale cieszę się, że mogliśmy to dla Państwa zrobić. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję panu profesorowi. Brawa, oklaski. Szanowni Państwo, problem otyłości jest niezmiernie ważny i to można powiedzieć, podkreślaliśmy, matka wielu chorób. Nie już pewnie, że wszystkich to pewnie byłaby mała przesada, ale na pewno matka 200 problemów zdrowotnych. Bardzo dziękuję panu profesorowi.